Odprezona Wiktoria Gasiewska relacjonuje kapiel w pielęgnacja, kolorowy napój i zalotne spojrzenia, foto. Nie jest tajemnica, że Wiktoria Gasiewska zaczynala karierę w przemysle filmowym znacznie wcześniej niż Julia Wieniawa. Jednak w obu przypadkach trampolina do sławy okazał się serial Rodzinka kropka p l i o ile ta druga znacznie szybciej zaliczyła upragniony awans do celebryckiej pierwszej ligi. Byla dziewczyna Adama Zdrójkowskiego powoli dogania koleżankę pod względem popularności. Aktorki bynajmniej nie konkuruje ze sobą o palmę pierwszeństwa w branży i od jakiegoś czasu pielęgnuje medialna przyjaźń. Wystrojona Julia Wieniawa i Wiktoria Gasiewska wspólnie podbijają Paryż, czas celebrować życie, zdjęcia. Gasiewska od kilku tygodni nie schodzi z afiszy głównie za sprawę nowego uczucia, które narodziło się na planie serialu Barwy Szczęścia, Jasperem Soltysiewiczem. Fani Wiktorii zgodnie twierdza, że dwudziestotrzylatka znacznie bardziej pasuje do nowego wybranka niż do gwiazdora Rodzinki. A ugodzona strzała Amora aktorka z pełnym przekonaniem podziela tę opinię. Wiktoria Gasiewska obcalowuje Jaspera Soltysiewicza. Fanka, widać, z nowa miłość ci sluzy, foto. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Póki co Wiktoria zebrała na swoim profilu instagramowym o połowę mniej followersów niż w przypadku Wieniawy. Wciąż jest to jednak ponad milion osób. Chce przyciągnąć na swój profil potencjalnych fanów i zadowolić tych już posiadanych. Celebrytka regularnie zamieszcza na swoim profilu atrakcyjny content, gdzie reklamowe posty przeplatają się z zabawnymi fotkami.